Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale, w filmie, w którym sprzedamy Wam trochę naszych patentów i trików, dzięki którym po prostu czujemy się pewnie, na przykład na jakichś większych wyjściach, jak na przykład randka walentynkowa, i które powodują, że, no nie wiem, no po prostu czujemy się ładnie, ułatwiają nam życie, no, nie są drogie i mamy nadzieję, że to też będą dla Was fajne triki, które wykorzystacie. Oczywiście czekamy na Wasze pomysły w komentarzach. Zaczynamy!
I od razu na wstępie powiem, że wszystkie rzeczy z dzisiejszego filmu są dostępne w drogeriach Jawa. I zresztą jak już nagrywałyśmy tych parę miesięcy temu film właśnie również z rzeczami z tej drogerii, to pojawiło się mnóstwo pozytywnych głosów, że nie dość, że macie stacjonarnie tę drogerię i lubicie stacjonarnie zakupy, więc to jest ogromny plus, to z drugiej strony oczywiście też możecie dokonać zakupów online, a tam ceny są ekstra, jest bardzo dużo promocji. Zresztą te produkty, które dzisiaj pokażemy też, no nie wiem, nie przekraczają, w sumie nie wiem, czy 30 zł?
Nie, nie, nie.
No nawet nie. A są naprawdę odmieniające całkowicie Wasz imidż.
<laughs> Tak.
No i też są pewniakami. I oczywiście odwołujemy do tamtego filmu poprzedniego, bo to były tanie i dobre produkty, które wciąż się sprawdzają. Ale dzisiaj zacznijmy od naszej twarzy. Od tego, jak przygotować twarz i jakimi kategoriami, kryteriami się sugerujemy, jeżeli mamy naszykować się właśnie na randkę. I u mnie ja jednak mimo wszystko bardzo będę stawiała na to, żeby przede wszystkim też ta twarz wyglądała naturalnie. Nawet jeżeli makijaż oka, czy właśnie no ust, zresztą to o tym będzie też chwilę później, będzie troszeczkę mocniejszy albo wyrazisty, to jednak buzia, moim zdaniem, postawienie na naturalność i na jakby im mniejsza ilość produktów, tym lepiej, no bo <laughs> no, tak jak się mówi, no potem nie wiadomo, jak się randka skończy i wiadomo, no tutaj nie będę wchodziła w szczegóły, w każdym razie naprawdę uwierzcie, że lepiej być naturalnym, żeby to nie było też przerysowane. I ja już od dłuższego czasu stawiam totalnie na podkłady mineralne. Jak wiecie, oczywiście mam swoich ulubieńców, jeżeli chodzi o płynne, ale jeżeli chodzi o mineralne, dla mnie to jest też takie dwa w jednym, bo ja wtedy faktycznie już nie nakładam na przykład pudru. No i teraz tutaj mam akurat w dłoniach Ekocerę, którą zresztą Wy bardzo mi polecałyście. Po tym jak ja właśnie pokazywałam, jakimi markami ja dysponowałam, to już mówiłyście Ekocera spróbuj i faktycznie po raz kolejny się nie zawiodłam. Podkłady mineralne może za pierwszym razem nie są tak intuicyjne i powiedzmy trzeba sobie zrobić taką próbę, żeby nauczyć się z nimi pracować i je nakładać, ale jak już faktycznie zobaczycie, na czym to polega, że tak naprawdę to jest tylko takie wtłoczanie materiału, chciałam powiedzieć, produktu właśnie w Waszą twarz, która wygląda bardzo naturalnie, ale tak naprawdę wbrew tym naturalnemu wyglądowi naprawdę możecie przykryć sporo rzeczy, w sensie one też możecie tutaj budować sobie krycie. Dla mnie absolutnie top, jeśli chodzi o to właśnie, że to będzie takie wykończenie, które będzie lekko matowe, ale właśnie nie ze zbyt dużą ilością produktów. Dla cer suchych naprawdę nie bójcie się tego, że to jest właśnie produkt sproszkowany. Super.
To prawda. Ja osobiście też mam takie przekonanie, że żeby czuć się pewnie, to jest kwestia wyglądu skóry. I ja jako osoba z cerą mieszaną, czy też no, trądzikową, Jestem przekonana, że kiedy mam dobrą bazę, czyli podkład, korektor, puder, to nawet jeżeli mi do końca ten makijaż oka nie wyjdzie czy ust, to i tak się czuję pewnie. Bo zawsze, kiedy miałam jakiś taki, wiecie, no kiepskiej jakości podkład gdzieś tam testowałam, albo korektor, to wyglądało źle, to momentalnie ja już nic nie uratowało tego makijażu.
A taka jest prawda, no, może mieć najpiękniejszy makijaż oka.
No.
Co z tego, jak zetrze się Twój podkład?
Tak. Więc pielęgnacja też jest oczywiście bardzo ważna, ale żeby upiększyć swoją twarz makijażem, no to stawiamy na takie pewniaki. I pokażę Wam dwa produkty. Pierwszy z nich jest korektorem, takie trochę uzupełnienie tego, o czym mówiła Karola. Korektor, czyli zasłonięcie cieni pod oczami. Obie z Karolą mamy taki typ urody, że te cienie mamy. Bardziej takie zapadnięte oczka niż takie napuchnięte, ale napuchnięte również często są przebarwione, więc to jest naprawdę super rozwiązanie. I to jest taki nasz ulubieniec sprzed lat, też taki powrót, ale ja naprawdę uwielbiam ten korektor i to jest Revolution Conceal and Define i zawsze miałyśmy odcień C6, taki bardziej żółtawy, a ja tym razem sięgnęłam po C2. Dlaczego? Dlatego, że mam ostatnio taką metodę, którą też jest moim sprawdzonym trikiem, że teraz używam już dwóch kolorów korektora i robię to już praktycznie od pół roku i widzę dużą zmianę i dużą różnicę. I tym jaśniejszym korektorem rozjaśniam tylko takie konkretne strategiczne punkty, albo zasłaniam jakieś niedoskonałości na twarzy, które później tak na przykład zakryję delikatnie bronzer, bo tutaj mam jeszcze przebarwienia na policzkach, które nie do końca każdy podkład zakryje. I wcześniej mówiłam Wam w poprzednim odcinku razem z realizowanym z drogerią Jawa o innym korektorze, o Affinitonie, który właśnie ma taki bardziej żółty odcień. I nim sobie pięknie zakrywam moje cienie pod oczami, a później to takie najciemniejsze punkty, czyli wewnętrzny kącik tutaj tych moich oczodołów i zewnętrzny wyciągam sobie takim jasnym właśnie tym odcieniem i on jest perfekcyjny. Ten C2 nie jest zbyt jasny, jest ładnie beżowy, czyli nie jest taki chłodny, nie jest taki, wiecie, nie jest chory, bo ostatnio pisałyście nam, że kiedyś te korektory były takie trupie i to wyglądało źle, kiedyś, no czyli źle, no kiedyś to było super fajne, 2016 to w ogóle było szał ciał, a to jest taki odcień, który nie jest trupi, więc się nie bójcie.
Trupie,
A drugi element, który odkryłam niedawno, bo był dużym wiralem na TikToku, na Instagramie, czyli taki roller. On jest jakiś, już Wam przeczytam dokładnie, jak to się nazywa. To jest kamień, który roluje Waszą skórę i ma wulkaniczny olej, który absorbuje Wasze sebum. I jeżeli macie cerę, która się wyświeca, jest mieszana albo tłusta, ale suche skóry też mają czasami takie tendencje do tego, że gdzieś tam się ze stresu możecie po prostu bardziej świecić, to po prostu czymś takim przejeżdżacie po Waszej twarzy i to absorbuje wszystko, co się świeci. To działa trochę lepiej, moim zdaniem, niż te bibułki matujące. Po drugie, nie musicie tych bibułek po prostu wyciągać, tylko no ładnie.
To w ogóle wygląda ładnie, zajmuje mało miejsca w torebce.
Tak. Tak, jest genialny. Tutaj jest, pod spodem też są takie kropeczki, dziurki po to, żeby to wszystko oddychało, bo wiadomo, gdzieś to sebum się gromadzi. Rewelacja! Jestem zachwycona to, że taki mój must have, który będzie w mojej torebce cały czas i mam wrażenie, że po prostu można to zrobić, wiecie, bardzo szybko i nie potrzebujecie do tego lusterka. Mam wrażenie, że naprawdę czuć, ja na przykład czuję, że na przykład broda tutaj gdzieś w okolicach ust, policzki,
Usta. Skoro jesteśmy przy makijażu, to tutaj teoretycznie u mnie można by powiedzieć lekkie zaskoczenie, bo gdybym miała postawić na największego pewniaka, to pewnie byłaby to matowa pomadka po prostu w odcieniu Tarte Bestie.
Tak. To już sięgam po swoje.
Natomiast uważam, że jednak błyszczyk to jest coś, co sprawia, że usta wyglądają równie naturalnie, a nawet naturalniej, a przy tym są delikatnie powiększone. I faktycznie, jeżeli chodzi o ten Catrice, muszę przyznać, że jestem bardzo miło zaskoczona jego odcieniem, ponieważ jest super naturalny. Jest taki trochę różowawy, można by powiedzieć trochę barbiowy, ale nie infantylny, wiecie o co chodzi. To nie jest taki pink, po prostu pink, pink, tylko on ładnie jakby rozjaśnił naturalny kolor moich ust. No i właśnie jest przy tym naprawdę bardzo komfortowy, bo nie jest taki mocno klejący, tylko bardziej taki satynowy.
Jaki to jest odcień?
Już Ci mówię, albo i nie mówię, bo oczywiście to są zawsze tak po prostu poukrywane. Nie wiem, czy on nie był na tym.
Link? Ach, to link po prostu Wam zostawimy.
Zostawimy link, bo tutaj naprawdę nie widzę.
Nie, też nie widzę.
Nie, on chyba był tutaj, prawda?
Tak, na naklejce.
To jest jeszcze w ogóle jakaś wersja wegańska, ale faktycznie jest taki, bo to nie jest taki błyszczyk klejący, tylko on ma taki jakby...
To wygląda jak balsam ochronny.
Dokładnie. I tak też właśnie macie takie uczucie nawilżonych ust i myślę, że błyszczyk też jakby sprzyja temu, że oczywiście właśnie możecie malować się bez lusterka, nie martwiąc się, że gdzieś wyjedziecie, jak w przypadku na przykład bardziej charakterystycznej matowej pomadki, którą no trzeba bardzo precyzyjnie nakładać, więc dla mnie to jest świetny trik, żeby właśnie sobie to ułatwić i zresztą, no nie wiem, ja też mam tak, że faktycznie z tymi ustami już nawet ostatnio w naszej rolce mówiłyśmy, ja mocno nie ryzykuję, tym bardziej na takie wyjście, bałabym się, że co chwilę bym się patrzyła, czy nie mam gdzieś na zębach, czy gdzieś się nie roztarła, czy nie wiem, nie zjadłam czegoś tłustego i gdzieś się nie rozmyła.
Tak, czerwień, bordo, no. No właśnie, to też o to chodzi.
Dlatego właśnie ten brak kontroli w przypadku ust moim zdaniem można załatwić właśnie takim naturalnie wyglądającym błyszczykiem.
Ja bardzo lubię łączyć właśnie błyszczyki z pomadkami. To akurat jest ogromny powrót do Golden Rose Matte Lipstick Crayon w odcieniu 08, który kiedyś był moim ogromnym ulubieńcem i moim zdaniem to jest super tańszy zamiennik Maka, tego Mehr, o którym mówiłam w trakcie naszego poprzedniego chat make-upu, bo to jest bardzo podobny odcień takiego ciemniejszego różu, który tutaj wygląda o wiele ciemniej niż na ustach.
Old school, ale wspaniały.
Ja bardzo lubię takimi pomadkami delikatnie obrysować sobie zewnętrzną część, linię moich ust, a potem wewnętrzne wypełnić jakimś jaśniejszym i właśnie błyszczykiem i wtedy usta wyglądają na większe. W ogóle ja zapomniałam o tych kredkach, a one są tak dobre.
To kiedyś był przecież taki po prostu hit i to był produkt, który miał absolutnie każdy, kto tworzył albo oglądał YouTube'a.
Rewelacyjne. To hit! Dokładnie. I one nie są drogie, Są bardzo wydajne, tak, i no dużo było tych odcieni bardzo fajnych, jakieś czwóreczka, szósteczka też była fajna, pamiętam to nawet, dziesiątka, jeden, miałyśmy tego masę i naprawdę to jest dla mnie nie tylko taki sentymentalny powrót, ale też taki jakościowy, bo wiem, że to jest kredka, po którą będę sięgała.
Super, super powrót.
To jest mój ulubiony odcień, ja pamiętam też, że dużo osób porównywało ten odcień do jakiejś takiej wiralowej wtedy pomadki Kylie Jenner, która powiększa optycznie usta i zgadzam się. I w ogóle te pomadki są, one faktycznie niby są matowe, ale one są bardziej takie na ustach kremowa satyna, one nie zastygają na mat, który jest niekomfortowy i wiecie, macie rodzynkę na ustach, tylko to jest wciąż jakby plastyczne, więc nawet jeżeli zjecie coś, to to się rozpuszcza tak ładnie, więc wystarczy tylko domalować wewnętrzną część ust i jest naprawdę petarda. Mam takie wrażenie i Karla, jestem ciekawa, jak to u Ciebie, że każda dziewczyna ma takie go-to, czyli takie coś, co uważa u siebie za największy atut i lubi to podkreślać po to, żeby dobrze się czuć. Co to u Ciebie?
Czy jest u mnie... O, teraz mnie zaskoczyłaś w sumie. Ale...
Oczy, nogi? Wiesz, patrzę tak na Ciebie, wiesz, o co mi chodzi, że zawsze coś takiego, że wiesz, że jak to podkreślisz, to, że czujesz się taka hot, nie?
No to może te dwie rzeczy w sumie, ale nie mam tak, nie.
A włosy? Bo ja mam tak z włosami. <laughs>
No ja nie mam tak z włosami, ja ewidentnie tak, że z włosy to mi po prostu mnie wkurzają tylko i po prostu marzę o tym, żeby się ułożyły same któregoś dnia, ale faktycznie, no jeżeli miałam powiedzieć, to pewnie tak, to bardziej po prostu postawiłabym na przykład na makijaż oka.
Mhm. No właśnie, a ja mam tak z włosami. Lubię moje włosy. Ja ogólnie jaram się najbardziej kosmetykami do włosów, sprzętem do włosów, po prostu to lubię. I oczywiście no, jest masę wiralowych różnych fryzur, które możecie otworzyć, o czym jeszcze Wam powiemy, ale coś, co jest naprawdę... Ja jestem w ogromnym szoku, Karola <laughs> również. My próbowałyśmy tej metody kręcenia włosów na pasek od szlafroka, ale ja osobiście uważam, to jest jakby moja osobista opinia, wiadomo, że ten wałek, który jest stricte przeznaczony do kręcenia włosów właśnie w taki sposób, jest 100 razy lepszy. Dlatego, że na pasek od szlafroka moje loki były połamane. One nie były idealnie takie, wiecie, zakręcone jak tutaj, gdzie macie tą gąbkę, która idealnie nadaje kształt tej fali, a na szlafroku nie miałam tej kontroli. On mi się łamał, więc ja nie jestem fanką takiej
Ja ogólnie miałam też ten problem, żeby w ogóle jakby nawinąć, bo on miał też taką strukturę, przynajmniej mój pasek, że po prostu on się zsuwał i ja wiedziałam, że to jest ewentualnie na kilka godzin, ale na pewno nie byłabym w stanie w nim zasnąć.
Tak, wiem. No. Dokładnie. Ja miałam to samo i stwierdziłyśmy z Karolą obie, a sprawdźmy. Sprawdźmy ten klasyczny wałeczek. I powiem Wam, ja byłam w szoku, że on w ogóle kosztuje w drogerii Jawa około 30 zł, czy nawet niecałe?
Sprawdzimy.
Około, ale naprawdę to jest niedużo, bo te wałki potrafią kosztować na Allegro stówę.
Teraz kiedy zrobiło się taki wielki boom, a stacjonarnie, ilekroć gdzieś próbowałam w którejś z innych drogerii, nigdy, po prostu zawsze było puste.
Tak. Tak. Więc po pierwsze, Pokażę Wam za chwilę, jak rozplątuję po całej nocy spania w tym wałku <laughs> moje włosy. Jakim jestem w szoku, co uzyskałam. I to było dzisiaj. Ja te włosy musiałam delikatnie poczekać, żeby one klapnęły i delikatnie je sobie doprostowałam. Po prostu, to wiecie, to jest kwestia użycia na przykład sobie, nie wiem, jakiejś suszarkolokówki, ale nie trzeba. Wystarczy delikatnie te włosy porozczesywać, one lekko siądą.
Zresztą też, jeśli na przykład zrobicie właśnie to na noc, to podejrzewam, że one lekko utrwalone po wielu godzinach też nada im się taki właśnie bardziej naturalny look.
Tak. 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 Dla mnie po pierwsze, kręcenie włosów na ten wałek jest ultra prosty. Ja robiłam...
I to pokażemy Wam właśnie na moich włosach, jak to robimy.
Tak, tak. Ja to robiłam metodą, bo są dwie metody. Jest jedna metoda, która po prostu wszystkie włosy odgarniamy w jedną stronę, albo druga metoda, czyli przeplatamy z dwóch stron, jakby taki warkocz robimy z użyciem jakby tego wałka jako jeden z kosmyków do warkocza. Ja robiłam tę pierwszą metodą, tej drugiej za bardzo nie lubię, kiedy włosy są w różne strony, bo po prostu ta objętość u mnie jest zbyt duża. W tym byłam w szoku, jak moje włosy się pokręciły, jak było dużo gęstych loków. Po prostu ja miałam prawie afro, ale te włosy jak poprzerzucałam sobie, pobawiłam się trochę nimi, one fajnie siadły, ale zobaczcie, ten skręt się cały czas trzyma.
Tak.
Ja nie używałam w ogóle, jakby wiecie, jakby nie używacie ciepła, to jest zdrowe dla waszych włosów. Wieczorem umyłam włosy, głowę i poczekałam trochę, żeby te włosy, no nie były takie bardzo, wiecie, ani wilgotne, no bo nie chcę spać w mokrych włosach, ale ta wilgoć w tych włosach delikatnie jeszcze była, więc pewnie przez to ten skręt był taki mocny. Ale komfort spania w tym super, w ogóle nie odczułam, żeby było mi niewygodnie. A zakładanie super. Karla, w ogóle może pokaż w ogóle, jak to wygląda w środku, bo tam są jeszcze dwie spinki.
Dokładnie tak i w ogóle to, co Ty zauważyłaś, że akurat ta konkretna marka jeszcze w ogóle jest totalnie eko pod tym względem, że taki produkt dostajecie zapakowany w papierowe pudełko, a większość tego typu rzeczy są pakowane w plastikach, więc to jest super opakowane.
I to super na prezencik.
Ja akurat postawiłam na czarny, do tego spinki, które mają jakby pomóc Wam w całej jakby fazie zaplatania, więc ja jestem bardzo ciekawa, jak to będzie na moich włosach, ale no wszystko, że tak powiem, Wam będziemy tutaj raportować.
Tak. Tak, ja tylko dodam, że bardzo fajnym ułatwieniem jeszcze jest to, że na końcu macie spinkę i na końcu sobie spinacie to z tyłu, także tworzy się taka po prostu fryzura, że nic Wam tutaj to nie wisi, bo ja na przykład miałam problem z...
I możesz się nie wystraszyć.
Znaczy wiecie co, powiem Wam szczerze, że mój mąż już widział tyle rzeczy, które ja testowałam na włosach, że ja tylko przychodzę do niego i mówię, patrz, <laughs> ja mam taką bekę, ja już spałam z leginsami na głowie, ze skarpetami, jakimiś takimi rzeczami, więc no wiadomo, że to nie wygląda jakoś super, ale chociaż w tym to nie jest, nie, to jest taka, robi się taka fryzura, taka wiecie, taka Hollywood wife, coś tam wiecie.
Ale one nie. Właśnie to wygląda. Można iść.
Nie, naprawdę ultra polecam. Byłam zaskoczona, bo nie wiedziałam, czy na pewno będę chciała Wam to polecać, bo musiałam to przetestować, ale no widzicie na nagraniach, jakim jestem w szoku, a później Wam już pokazuję, jak te włosy delikatnie są takie klapnięte i nadal jaki jest skręt. Jestem zakochana. No.
Mam wrażenie, że prostownicą bym nie uzyskała takiego skrętu.
Mega, mega.
No way!
Ale pozostajemy przy włosach i przy, można powiedzieć, takich teraz dość wiralowych fryzurach, czyli coś, co jest teraz bardzo modne, czyli wstążki i spinki, które mają imitować różne upięcia właśnie kokardkowo-wstążkowe i spinki klamry, czyli też powrót po prostu do lat 90.
Tak. Lat. Tak.
2000. I faktycznie ja tym razem postawiłam na spinkę, która jest właśnie wstążeczką, kokardką. Jest dość duża, ale w takim kolorze powiedzmy trochę moich włosów, <laughs> więc to jest też taki dość naturalny look, nie jest, wiecie, to nie jest też takie przerysowane, a z drugiej strony to jest w ogóle, właśnie się śmiałam, że to jest to takie zapięcie też totalnie oldschoolowo, że po prostu to jest spinka mojej mamy, tak się śmieję, ale faktycznie takie mam wspomnienie z dzieciństwa. I muszę przyznać, że tak dobrze trzyma moje śliskie, cienkie włosy, że jestem w szoku.
Mhm. Pokaż.
Jestem w szoku, po prostu mogę Wam tutaj się, wiecie, i ona jest nieruchomo, a jakby nie robiłam nic więcej poza właśnie spięciem.
No naprawdę ładnie. Mhm.
Nie tapirowałam włosów, nic nie robiłam po prostu.
Czy fajny jest ten materiał? On jest taki tiulowy, że on nie jest taki sztywny i to nie wygląda jak taka dziewczynka, wiesz co, nie wygląda infantylnie, tylko wygląda tak ładnie, tak zwiewnie i w ogóle do twojej urody też pasuje, bo ja na przykład w takich spinkach ja bardziej jestem w tym klimacie, ale u Ciebie to tak podkreśla bardzo Twoją urodę, jak macie taką właśnie, wiecie, w ogóle blond wło, no.
Tak. Tak. Też Ci pasują, bardzo Ci pasują kokardy. Do blond włosów wygląda super, no i sam fakt tego, że ona jest super lekka, więc ja w ogóle teraz jej autentycznie nie czuję. I też dzięki tej spince i tej właśnie takiej, jakby to powiedzieć, jak się nazywa to taka, bo to nie jest klamra, tylko no to jest takie zapięcie, taka sprzączka, którą tak naprawdę możecie spiąć całość waszych włosów i możecie stworzyć też bardzo ładnie, imitujący zdecydowanie gęstszy kucyk włosy, ponieważ właśnie on jakby, wiecie, tak ładnie możecie go pod tą właśnie spinką ułożyć, że ten kucyk będzie wyglądał po prostu na takim gęstszy, ale jak dla mnie to jest bardzo fajny dodatek do tego, że jeżeli na przykład postawicie na totalnie jakąś basicową garderobę, w sensie ubiór, który będzie taki właśnie niekrzykliwy, to ten dodatek może być takim właśnie fajnym czymś, co jakby urozmaici cały wasz imidż.
Sprzączka. Mhm.
No i naprawdę możecie sobie zobaczyć, że tych sposobów na upinanie tego jest milion, więc znajdziecie na pewno coś, co będzie idealnie dobrane do waszych włosów, bo to też właśnie to są dodatki, które kosztują niedużo, a na drogerii Jawa macie naprawdę też spory wybór, zarówno kolorystyczny, jak i jakby wielkościowy.
Mhm. Tak.
Super, super, więc no urozmaicajmy te fryzury, bo ja sama sobie to mówię, bo ja bardzo często jednak po prostu noszę zwykłe, rozpuszczone włosy albo kok na środku, na czubku głowy, więc takie coś to jest taka właśnie też miła odmiana.
Tak, ja osobiście z klamrami mam takie wielkie love ostatnio i mam ich sporo, ale takiej większej, która naprawdę zapie moje wszystkie włosy, Szukałam długo, bo naprawdę mam tych włosów sporo i kiedy chcę je wszystkie w takiego zwanego banana spiąć, żeby one wyglądały jak taki kok ładnie spięty, to chyba to jest pierwsza, która łapie moje włosy, bo naprawdę nie mogłam znaleźć. I po pierwsze, ja tylko chciałam bardzo Wam polecić konkretnie ten model, z tego względu, że jest ultra klasyczny, pięknie wygląda, bo tutaj on ma ten prześwit, gdzie włosy też będą wystawały. Materiał, to ja nie wiem, dotknij, to jest jakby taka guma, ale nie wiem, o co chodzi, ale w ogóle przepiękny kolor, taki bardzo estetyczny.
Matowy, nie? Cudowny. Mhm.
No i kosztowało 11 zł, jest jeszcze mniejsza wersja, ja wzięłam większą, 11 zł. Wiecie, ile takie spinki kosztują normalnie w takich, wiecie, on sklepach? Naprawdę majątek, bo szukałam i wiem, że to są ceny od 50 zł w górę za spinkę. Chore. Znaczy wiadomo, jeżeli Wam się bardzo podoba, to okej, ja nie oceniam czyjegoś portfela i wydatków, ale dla mnie ta spinka wygląda bardzo drogo. Tak, to chciałam powiedzieć. I we włosach wygląda tak elegancko, ekskluzywnie i nie jest taką, wiecie, typową plastikową spinką, która czasami może wyglądać kiczowato i jak takie niefajne lata 80., 90. Teraz jestem na etapie ponownego oglądania Friends i naprawdę no tam trochę widzę Rachel, czy widzę Phoebe, czy widzę Monikę z tymi spinkami we włosach i myślę sobie, no naprawdę czuję ten vibe i bardzo go polecam, więc spinki to jest cudowna sprawa, jak mówiła Karola, i ja to jak najbardziej potwierdzam.
I to wszystko. Jak widzicie, to mam wrażenie, że wyszły z tego takie triki, które nie są oczywiste i to jest super, że nie powiedziałyśmy Wam takich naprawdę sztampowych rzeczy, tylko coś, żeby właśnie urozmaicić ten Wasz look.
Tak. Mhm.
Niekoniecznie na randkę, wiadomo, nie musimy celebrować tego święta, to może być po prostu to, że będziecie chciały wyglądać dla siebie samych dobrze danego dnia i może akurat właśnie to Wam się przyda. Oczywiście zachęcamy, żeby wejść na nasz Instagram, bo tam jesteśmy na bieżąco. Pamiętajcie, że linki do wszystkich produktów, o których dzisiaj mówiłyśmy, znajdziecie w opisie i w opisie zawsze są różne takie ważne informacje, więc zachęcamy, żeby jednak tam rozwijać.
Mhm. O, i tam się pojawiły moje fryzury też z klamrą między innymi jedna, więc tam możecie zobaczyć, jak to używamy.
Dokładnie, na Instagram koniecznie.
<laughs>
Dokładnie, koniecznie wejdźcie i zobaczcie nasze roleczki. I do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa!
Subskrybuj, lajkuj, komentuj. Będzie nam bardzo miło.
Kochajcie nas!